Słuchajcie, myślę, że 14-14, tak? Nie. Jeszcze nie? To wróćcie kiedy i zaczynamy. Panki Kikras, no, ale lina jest druga część jest ciągu. bardzo serdecznie na kolejnym projekcie Znak Szczególny Glan Pani Rodzin. Dzisiaj kolejne odsłonięcie. Dwa lata temu odsłonialiśmy wielkiego glana, wielkiego buciorak, do którego za chwilę będziemy zakładać smorówki, które tutaj leżą, więc możecie nam później pomóc w tym. A teraz chciałam bardzo serdecznie przywitać zespół Lerę i twórcę dzisiejszego projektu, czyli pana Jarosława Bogulskiego, który właśnie wyrzeźbił te piękne glany, które za chwilę zobaczycie. Ogród Marzeń, która jest e, sprawcą tego całego zamieszania z granami, ale muszę powiedzieć... Brawo! Tutaj... Brawo! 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 Rozdzielac marzenia! Ale, bo... ale ja chciałam bo... powiedzieć, że jeszcze tej bardzo ważnej osoby, to jest Felicja Pawlicka, bez której e, tych glanów by nie było, bo to ona wymyśliła glany. Jej nie ma już z nami, ale gdzieś tam pewnie do góry kiwa nam. Cieszę się, że udaje nam się zrealizować ten projekt. Pokiwajcie jej też. Telica tak naprawdę wymyśliła glana wielkiego glana na rynku. Nie udało się stworzyć wielkiego glana na rynku ze względów formalnych, konserwator, zabytków i tych sprawy, ale wielki glan jest kawałek dalej, a dzisiaj piękne małe glany tutaj są, więc w sumie cały projekt został zrealizowany. Są glany na rynku, jest wielki glan, także mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. To jest trzeci projekt zrealizowany w ramach Glan Fan. Będziemy co roku, mam nadzieję, zapraszać Was na kolejne projekty, bo pomysłów mamy e, no bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że wystarczy nam również finansów. I teraz chciałam powiedzieć też o bardzo ważnej rzeczy, że projekt ten, ten jest finansowany ze środków województwa wielkopolskiego, samorządu województwa wielkopolskiego i burmistrza Jarocina, a także firm Drogut. Gazety Jarocińskiej i Banku Spółdzielczego. Bez nich nie udało nam się tego stworzyć, a oni są od samego początku z nami. Więc bardzo serdecznie też dziękuję tym firmom, dziękuję samorządom i prawa dla nich. Naprawdę. Bez nich nie udało się tego zrobić. myślę że przyszła ta chwila projekt nazwaliśmy mam przejść z tamtej strony teraz przejdziemy wszyscy z tamtej strony projekt nazwaliśmy Znak Szczególny muszę powiedzieć że Znak Szczególny, ale ten się nazywa Idziemy przez czas, bardzo długo zastanawialiśmy się jaka piosenka pasowałaby nam do tego projektu bo te glany to w zasadzie są dlatego tutaj, że jak przyjeżdżacie na festiwal, to wiecie, że tu wszyscy leżą na ławkach, a glany stoją obok. I one zostają po prostu. Wy wyjeżdżacie, glany zostają, czekają na was, a wrócicie tutaj za rok. I właśnie piosenka ta, idziemy przez czas, też nam bardzo do tego pasowała, bo w ogóle to jest tak, że wszystko się zmienia. My się zmieniamy, muzyka się zmienia, festiwal się zmienia, wszystko się zmienia. Czas płynie, my idziemy przez czas. A glady zostają. Poprosimy no, teraz bardzo zespół Farbennerę i pana artystę Jarosława o to, żeby odsłonić tutaj naszą rzeźbę, a później wpleść sznurowadna. A was poproszę, żeby troszeczkę się odsunąć, żeby było można no miejsce dla fotoreporterów reporterów i dla zespołu. Już się przesuwamy z tamtej strony.

la mamma mi ha my God.